Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie na kanale Po mojemu. Dzisiejszym tematem przewodnim będą dwie wieże. Ale zanim do tego dotrzemy, najpierw troszeczkę otoczki. Bydgoskie lotnisko w połowie można powiedzieć, że graniczy z miastem, w drugiej połowie z lasem. I nas interesuje właśnie leśna część tego obiektu. W lesie za lotniskiem, patrząc od strony miasta, znajdowały się obiekty wojskowe. W lesie był M P S. Na tym M P S-ie wojsko składowało paliwo, jak i oleje do samolotów. W tej chwili, co zresztą widzicie, nie pozostało z tego nic. Trwają prace od zeszłego roku, nie byłem tam od tego czasu i nie wiem, jak tam wygląda, czy coś się zmieniło, czy coś tam budują, czy po prostu zrównali to z ziemią. Jeszcze nie wiem. Następny temat to jest radar, który właśnie stał w lesie nieopodal lotniska, namierzał wrogie samoloty czy inne statki powietrzne. Ten radar został zdemontowany. Na miejscu praktycznie, gdzie on stał, postawiono wiatkę turystyczną, w której od czasu do czasu sobie idziemy, czy też jedziemy rowerami na kawę. I w takich pięknych okolicznościach przyrody ją sobie popijamy, relaksując się. No ale wróćmy do tematu dwóch wież, czyli bomboskładu. Kawałek dalej, idąc betonową drogą, a właściwie drogą z Treblinki, Trelinki, czy jak to tam się nazywa, dojdziemy do bomboskładu. Radar, jak i bomboskład zostały zdemobilizowane w dwa tysiące jedenastym roku. Na bomboskładzie znajdowało się kilka budynków, magazynów, w których były przechowywane właśnie jakieś rakiety, pociski czy inna amunicja do samolotów. Teren bomboskładu przypomina kwadrat. Tutaj jest na tym zdjęciu dobrze widoczny właśnie ten teren w kształcie kwadratu. W dwóch narożnikach, właśnie zaznaczonych krzyżykami, znajdowały się wieże, wieże obserwacyjne. Wyglądało to w ten sposób, że wartownik, stojąc na jednej wieży, widział dwie drogi.
E, natomiast po przekątnej stała druga wieża i wartownik widział pozostałe dwie drogi. Drogi oczywiście były całe zabezpieczone ogrodzeniem, podwójnym ogrodzeniem. Gdyby ktoś chciał wejść za ogrodzenie, wartownicy mieli rozkaz strzelać. Ponoć miała miejsce tutaj taka sytuacja. Jeden z wartowników, pełniąc akurat służbę, z powodów rodzinnych czy też osobistych, nie wytrzymał presji i postanowił, no właśnie. W związku z tym incydentem ponoć były zmieniane wszystkie odeskowania na tej jednej wieży, no ponieważ były pobrudzone, delikatnie to ujmując. Taka to historia, no być może prawdziwa. Na chwilę obecną, całkiem niedawno, zostały rozebrane te dwie wieże. W tej chwili już pozostał tylko zwykły plac. Nawet z map Google'a zniknęły wieże, które były wcześniej zaznaczone. W tej chwili nawet ich na mapach nie ma. Pozostają w pamięci. Na tym kończę ten krótki film. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam na kanał. Na razie.